Inter pokonał Atletico na swoim terenie jeden do zera i na rewanż jednej ósmej finału Ligi Mistrzów do Madrytu będzie jechał z przewagą. To był mecz o dwóch obliczach, o tym obliczu, którego się spodziewaliśmy przed przerwą, gdzie działo się naprawdę bardzo niewiele, gdzie jedna i druga ekipa była dobrze zorganizowana i trudno było mówić o jakichś bardzo intensywnych fajerwerkach w ofensywie. Inter coś tam próbował kreować, ale co do zasady działo się bardzo niewiele i e, trzeba było być albo dobrze wyspanym, albo mieć jakąś konkretną kawkę, e, żeby naprawdę być w stanie utrzymać uwagę e, w pierwszej połowie na tym spotkaniu. Natomiast po przerwie, no po przerwie e, Inzaghi ewidentnie powiedział swoim piłkarzom, że pasowałoby jednak pamiętać, że w Madrycie trybuny są dosyć gorące, że tam Atletico było w stanie dwa razy, raz po dogrywce, ale jednak pokonać Real Madryt, który w tym sezonie raczej za dużo nie przegrywa. No i dobrze było mieć jakąś zaliczkę. No i poszli do przodu Nerazzurri, poszli do przodu w sposób ostatecznie skuteczny, ale nie wiem, czy wystarczająco. No bramkę strzelił Marko Arnautović, który sporo sytuacji zmarnował, robił wszystko, żeby tylko z bramką tego meczu na swoim koncie nie skończyć. No niestety, albo stety, nie udało się, bo ostatecznie dobitkę strzału Lautaro był w stanie umieścić w siatce. No tam obrońca prawie, prawie to wybił, ale ostatecznie gol padł. No i trudno mi tego Arnautovicia jednoznacznie oceniać, no bo z jednej strony wszedł za tego kontuzjowanego Thurama i no marnował na potęgę, ale z drugiej strony też było go dużo więcej od kolegi, którego zmienił. Sprawił, że z przodu w Interze było dużo więcej ruchu i tak dalej. Czyli no, z jednej strony nie wykorzystywał sytuacji, ale z drugiej strony pośrednio sprawił, że te sytuacje w ogóle się pojawiły. No z dwojga e, złego to ja chyba wolę tę drugą opcję, także koniec końców e, jakkolwiek memiczny, że tak powiem, nie byłby ten występ pod pewnymi względami, to jednak e, to, co zrobił Austriak, oceniłbym koniec końców e, ogólnie na plus. Podobał mi się też, jak prawie zawsze, Lautaro Martinez. To jest taki dosyć kompletny napastnik e, z dobrą techniką użytkową. W sumie fajniej by było, gdyby to on strzelił tego gola dla Interu, ale e, wydaje mi się, że Włosi tam za bardzo na co narzekać i tak nie mają. No w każdym razie widać, że to jest gość, który jest godny tego, żeby nosić dziesiątkę w Interze, jest godny tego, żeby mieć opaskę kapitańską. No i jasne, wydaje mi się, że w wielu klubach, czy to w Anglii, czy w Hiszpanii, byłby w stanie zrobić jeszcze większą karierę, może, niż już ma teraz, a ma całkiem spoko karierę, ale pasowałoby mi, żeby został w tym Interze naprawdę bardzo długo, może nawet tam zakończył karierę. No nie wiem, jakoś mi ten Lautaro do tego Interu bardzo pasuje po prostu i w moim idealnym świecie on tam zostaje bardzo długo. Klasycznie też dużo przyjemności czerpałem z tego, co robił na boisku Barella. Nie był to wybitny mecz w jego wykonaniu w żadnym wypadku, ale robił co należy. Parę razy napędził akcję, parę razy akcję przerwał. No jest to jeden z moich ulubieńców. Jak tylko e, oglądam jakiś mecz Serie A, co zdarza się bardzo rzadko, albo jakąś włoską ekipę w Europie i ten Barella jest na boisku, no to zawsze przykuwa moją uwagę i ostatecznie dostarcza mi sporo przyjemności z oglądania. Atletico z kolei dosyć mnie zaskoczyło tym, co robiło po utracie bramki, bo materace całkiem intensywnie próbowały odrobić straty i e, jasne, no jak przegrywasz, to przegrywać nie chcesz, ale tylko jednobramkowa strata i narażanie się na kontry, e, mając jeszcze z tyłu głowy, że będzie się grało rewanż u siebie, no nie spodziewałbym się tego. Wydawało mi się, że Simeone bardziej zachowawczo jednak ustawi swoją ekipę. Nic takiego jednak nie miało miejsca po utracie tej bramki. No i nie zamierzam nikogo nigdy krytykować za to, że próbuje robić coś pozytywnego w piłce, ale trochę mnie to zaskoczyło. No i parę razy Atleti prawie się na kontry Interu nadziało. Generalnie e, wydaje mi się, że to może być niewystarczająca zaliczka przed rewanżem, że Atleti potrafi się ogarnąć w takich sytuacjach, że Atleti w tym sezonie potrafi bardzo fajnie z przodu zagrać, że Atleti ma cały czas dobrze grającego Griezmanna, że Atleti ma wspaniałego w drugiej linii De Paula, który nie tylko pomoże w destrukcji, ale też fantastycznie akcję wyprowadzi, dogra jakąś prostopadłą piłkę. No duże wrażenie na mnie ten piłkarz robi. Wydaje mi się, że największe spośród piłkarzy Atleti. No jest ten Morata, który strzeli osiem bramek, z czego siedem ze spalonego, ale jednak coś tam pewnie wsadzi na Wandzie. Także no nie wiem, czy ta jedna bramka Interowi wystarczy. Może wystarczyć w sumie. Inter dobrze był zorganizowany z tyłu, na zbyt wiele Atleti nie pozwolił. No nie wiem, zobaczymy. Na pewno fajnie, że w rewanżu no jedna i druga ekipa nie jest niczego tak naprawdę pewna, że to jest nadal otwarty dwumecz. No ale mam nadzieję i bardzo mocno liczę na to, że jednak ten rewanż będzie nie tylko przez czterdzieści pięć minut ciekawy, bo naprawdę wymęczyła mnie pierwsza połowa, ale okej. Ogólnie i tak było lepiej niż myślałem, że będzie. A wy jak sądzicie, czy to jest dobry wynik dla Atleti? Czy to jest dobry wynik dla Interu? Czy to nie jest jakiś super wynik dla nikogo?